Witam wszystkich. Gdzie Maciek? Maciek! O, znowu.
Witam was serdecznie, moi drodzy.
Poczekaj, metka ci wyszła. O, już teraz wyglądasz jak człowiek.
O. O. Dzisiaj mamy na test trochę dymków. E, Smoke Grenade. E, różne kolorki. Żółty, niebieski, zielony oraz czerwony. Takie cztery dymy.
Fajnie.
Otrzymali, otrzymaliśmy je od sklepu Fajerwerki Korsarz, więc dziękujemy chłopakom za przesłanie nam tych czterech. E, to jest generator dymu? No, generatorów dymu do testu. E, link znajduje się w opisie. Zachęcamy do robienia zakupów. Zapraszam również na stronę Nakai Art, czyli to jest firma pirotechniczna, która zajmuje się profesjonalnymi pokazami widowiskowymi, czyli robią takie e, no, profesjonalne pokazy e, z użyciem nawet e, bomb kulistych, to, to, no, tak zwane szelki, więc no, na wszystkie uroczystości typu osiemnastki, wesela i tak dalej i tak dalej. Więc wszystkie linki macie w opisie. Mamy e, cztery dymki, jeden opiszę, bo
Cztery. O, piszą, ja sobie będę sprawdzał tą samą gramaturę.
no bo tylko myślę, że różnica między kodem produktu, no w sensie kod produktu ten sam, tylko inny jest inna cyferka po myślniku i tak naprawdę gramaturowo jak to wypada. Generator dymu, tak jak wspomniałem na początku, kategoria P jeden, czyli nie T jeden, czyli e, nie zwykły dym, tylko generator dymu pod kategorią P jeden, tak, tak, tak. E, N E C trzydzieści pięć.
P jeden, tak, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć. Wszyscy.
O, czyli mają jednakową gramaturę, tak.
Wszyscy tacy sami.
E, odległość minimum osiem metrów, czyli nie trzymamy.
Tylko do, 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 do użytku w,
No w sumie żadnego dymu nie powinniśmy trzymać w ręku.
no, do użytku w tym w łazience piszę.
E, wyprodukowano w Chinach. Certyfikat C E jak najbardziej jest. Do, no, tylko do użytku na zewnątrz.
Ale u mnie pisze na we, we wewnątrz, w łazience.
Tak, jak najbardziej. A D R jeden cztery. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty. Dym jednostronny, pociągany za zawleczkę.
Co?
I zawleczka też jest właśnie w środku.
Co ty mówisz?
Tylko ta zawleczka taka zardzewiała.
No faktycznie. Znowu. O matko, dobra.
Będziesz mieć zabawę trochę.
O matko, o matko. Dobra.
Pokażę co z bliska.
Kurczę. Tyle zawleczek mam.
No.
Wow.
Zobaczymy, czy wypalam za pierwszym razem. Bo takie są uroki właśnie dymów zawleczkowych, że nie za pierwszym razem mogą odpalić.
Mhm.
O, ostrości nie ma. T X F dziewięć trzy zero myślnik jeden. Kod kreskowy, strzałka. O, to jest też fajne, że gdzie jest skierowany dym, żeby czasami nie odpalić albo no, ale to w sumie widać.
dziewięć, trzy, dziewięćset trzydzieści, dziewięćset trzydzieści. A to jest czwórka, u mnie jest trójka, a ciebie
O, tego się przebić nie da, to jest plus.
No i smoke bomb.
Dwójka, ja mam, mój drogi, trójkę i czwórkę. Aha.
Czyli jeden, dwa, trzy, cztery.
Mhm.
Dobra. Wierzę ci na słowo.
No przecież możesz zobaczyć, jak mi nie wierzysz, ty kurczę fiks. Zaraz, czekaj, tutaj widzisz, czekaj, czekaj, czekaj. Ułożę to ładnie, żeby było widać. Tutaj, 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 zaraz pokażesz. Nie wiem, czy będzie widać.
No jest.
Czy...
Trójka, czwórka, dwójka, git.
No.
Dobra, idziemy do naszego schronu. <laughs>
Poczekaj, zaczynamy od jedynki, tak? Ty masz jedynkę?
No, kolejność byle jaka w sumie, no bo i tak, no.
No.
Cztery kolorki, zobaczymy. Cena piętnaście złotych.
piętnaście złotych.
No.
Dobrze, ty masz jedynkę, tak?
No.
Ja sobie tu ułożę, ładnie, pięknie. Dobra, zaczynamy oglądanie. Tylko teraz tak, żebym znowu nie zrobił ząka. Postawić go czy położyć?
A jak chcesz.
Uj. Poleciał na rękę.
O.
Czerwień. Ten jest bardzo ładny.
Dość ładny, dość spokojny, dość właśnie powoli się spala. Dość intensywny. Czy śmierdzi? Oj, ten śmierdzi. No i pluje. O, widzicie, jaka tu lawa jest? No nie przybliżę, bo...
No.
O. Je, o, widzisz? To jest właśnie przykład, że tego nie trzymamy w ręku i to jest dobrze napisane.
Widzicie, no. No. I zobaczcie, widzicie?
O.
Co się może stać?
Normalnie lawa, wulkan. <laughs> Dwa w jednym.
Wulkan, wulkan wypłynął.
Ech, dość szybko. Ale... Ile się palił? Pół minuty?
No właśnie, nie wiem, synku. Trzeba byłoby zmierzyć czas. Dobrze.
A dość spoko.
Ja wiem, jest fajny.
Nie opatrz się.
To zobaczcie.
No, ten jakby żar?
No.
Nie, to nie żar.
Synuś, to jest saletra. Jak u nas jak robiliśmy dymy, pamiętasz, co się działo?
No też pluły.
No.
No.
Po prostu ktoś się pomylił z saletrą, za dużo może dali saletry i czegoś innego i dlatego tak się stało.
No.
Dlatego właśnie
No.
z tym trzymaniem w ręku trzeba uważać, moi drodzy.
No trzeba uważać.
No dobrze, odpalamy teraz żółtego.
Żółtego.
Oj, co jest? Co tu jest poklejone czymś? Pierdziele. Folia. Uhu. Papier. Papier przytrzymał. O, to coś. O, ten ładnie kopci.
No, żółty jest super.
Ten ładnie kopci. Zobaczcie, jaki fajny kolorek. Ale też pluje. Opluwa nas, chociaż nie tak mocno. Zobaczymy, co będzie na koniec.
No.
No, Triplex ma bardzo ładne kolory.
Kolorek fajny, intensywny. I powiedziałem, że deczko dłużej się nawet pali. Może złudzenie, ale wydaje mi się, że dłużej, synuś.
No.
O, jeszcze. O, też widzisz, żółty jednak.
Nie no, duży.
Gramatura jest ta sama, a powiedziałem, że dużo dłużej się spala. Może tamten był jakiś, kurczę, wadliwy, dlatego że widzisz, wy, wy, wypluło. Zobaczymy, co.
O!
Chociaż nie, widzicie, też iskry. Też iskry nam pokazało. Kręcimy właśnie u nas przy, <clears throat> przez półtorej godziny padało, dlatego dzisiaj kręcimy.
No, dość duża wilgotność powietrza jest.
Żeby nie... O!
To też i na...
Ten, kurczę, to ja ci powiem tak.
No.
Czerwony miał coś nie halo.
Nie wiem, był wadliwy po prostu.
Znaczy nie kopiemy takich produktów, bo ci...
<laughs> Czemu no? Już jest wypalone.
No i co z tego?
No jak co z tego?
Nie kopiemy.
Chyba nie kopiemy jak jest nowy.
Dobrze, to teraz robimy sobie zielonego. Zielony, moi drodzy. Zobaczymy, tylko teraz muszę zobaczyć, czy to znowu też... Te są, widzisz, fajnie zawinięte, widzisz? Zobacz, jak jest porządnie zawinięte, widzisz tutaj?
Taka miedź?
Ta, ale mówię, jak jest fajnie zawinięte, zawinięte tutaj, chodzi o zawinięcie, że się nie rozwinie, tak?
A. A. A, no.
No, teraz... O, przechwaliłem.
Przechwaliłeś. Widzisz? To jednak nie możesz chwalić.
Kurczę, nie, bo tu jest... Tu jest jakieś... To jest niepotrzebne. No i co teraz z nim zrobimy?
A ja nie wiem.
No, jasny gwint.
A, te, te, chwalisz i... Widzisz. Może od tego palnika go odpalimy jakoś.
Coś tu jest.
To nie chwal.
Nie no, tu jest coś jakieś...
<laughs>
Co to trzeba, kurczę, wszystko? O, widzisz, to czerwone. To zabezpieczenie jest mega. I to przez to widzisz, o. Chorobcia.
I... O, poszło.
Udało się. Tamten też mi nie chciał odpalić, widziałeś. Bardzo, bardzo za, za, za silna. To ładnie kopci.
Ale niebieski jest taki mniej intensywniejszy.
Bardziej, bardziej delikatny.
No.
Bardziej delikatny. No niby jak mają wszystkie takie same, tak?
No tak. Bardziej przezroczysty, <laughs> bym powiedział nawet.
No zółty był najbardziej intensywny.
No. I przez koszulkę nawet gryzą.
No bo po koszulkę żeś się nie psikał, synuś. Dlatego.
To wiesz co, to bym musiał się cały chyba wypsikać.
No niestety, no trzeba po szyjcie nie wziąć.
Kurde!
No chciałeś dzisiaj przyjechać, jest, jest po deszczu, słonko świeci, a i tak nas gryzą.
Ale nieważne, kiedy byśmy nie przyjechali, to...
No przyjechała kolacja, więc nie dziw się komarom.
A, mają wyżerkę darmową.
No. Też chcą żyć. No delikatnie właśnie. A ten widzisz delikatnie kopci.
Bardzo delikatnie, nie wiem, że to już koniec.
No.
Wydaje mi się, że tak.
Ui, to niebieski, nie, Boże, niebieski, e, zielony nie wypalił.
Zielony nam nie wypalił, więc nie wiem, co z nim zrobimy. Rozbierzamy go w domu? Czy próbujemy go tak odpalić? Nie wiem.
Zależy jak jest... Jak jest odpalany, bo nawet nie wiem, jak w środku to wygląda ten mechanizm. Czy można to palnikiem jakoś przepalić? W takim bądź razie, czy... Nie wiem. No bo tam jest sznurek.
Zaraz się pobawimy. Dlaczego mi się to urwało? Jasny gwint, wychodź. Teraz. O!
Może palnikiem tak delikatnie. Czy co to jest? Nie, to jest ląd. <laughs> To jest ląd szybki, to uważaj. <laughs>
Nie wiem.
Nie, wolne w sumie. O, udało się.
Nie udało się.
O!
Czyli teraz już wiecie, jak możecie odpalić, gdy wam się urwie końcówka.
To trzeba go rozbebeszyć.
Tam był zapalnik. Po prostu zapalnik, jak mamy ty. Zielony też fajnie kopci. Nie naśladujcie taty Maćka.
Ale co zrobić właśnie, gdy nie odpali za pierwszym <clears throat> razem? No to wzrot do sklepu, no... No spoko, no może ci wymienią, ale no...
Nie zawsze, no to jest wiadomo. To jest, moi drodzy, tak.
Nie za każdym razem ci wymienią na nowy.
Moi drodzy, to jest robione tylko w Chinach, przez Chin. Może, mo, może dzieci to robią, także nie ma się co dziwić. Ja, o, widziałeś jak ładnie? Co to było? Wulkan! Jak dla mnie, mnie najbardziej się podobał żółty, synuś.
No mi też. Później czerwony. Teraz zielony i na końcu niebieski, tak.
Zielony, niebie, niebieski naj, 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 najbardziej słabo kopcił. Zobaczcie. No i fajnie. Dobra.
No to mówię, to są właśnie uroki dymów zawleczkowych.
Udało się. Dolnego mosztatę.
No to jest ten plus właściwie, że nie trzeba źródła ognia, tylko no najgorzej, jeśli no nie odpali za pierwszym razem.
Tak. Kładziemy do garnuszka, żeby nikt nam nie zarzucił, że śmiecimy. Wszystko zabieramy do domu, zutylizujemy. Moi drodzy,
Dymki spoko.
spoko. Wiecie, gdzie kupić?
Fajerwerki Korsarz.
Link macie w opisie. To byłoby chyba na tyle.
Do wszystkich dymów, tak, też właśnie wstawię osobne linki do dymków, jak i do samego sklepu.
Macie zupę, zupę, zupę dymkową.
O. Tak.
Tata Maćka pf, jednak jest zdolna bestia, bo poradził sobie.
Na pierwszy dzień rosół, na drugi pomidorówka.
Tak.
No.
To byłoby chyba na tyle. My Was bardzo gorąco żegnamy. I do następnych odcinków. Na razie.
Hejka.